A tak naprawdę odczuwacie groźne wibracje bermudzkiego trójkąta.
Zjadłem 3 porcje fasolki, a może 8?
Zrządzeniem losu kierujemy się wprost w serce trójkąta, w przesmyk Egana.
Ty, koniec twego czasu.
Dokładnie tam, gdzie bez śladu zaginęła cała załoga SS Bradley 75 lat temu. Ludzie mówią, że w czasie pogodnych nocy można odbierać radiem rozpaczliwe wołania kapitana o pomoc.
Witajcie, tu Denise Williams w odrobinie klasyki. Gramy wszystko od Mozarta po cyfrę A zaczyna...
Siądźcie wygodnie i cieszcie się rejsem, ale spodziewajcie się zmiany kursu ku bardzo, bardzo niebezpiecznemu miejscu przeznaczenia!
Film z serii Liceum na morzu.
Life is a wave, it comforts me, it carries me across the sea of hope. And hope is the thing that we can all have today.
Dziennik pokładowy.
Zszedłeś z anteny, Sean.
Dlaczego?
Nie pozwolę, żebyś przekazywał uczniom takie nonsensy. Naiwniacy gotowi w to uwierzyć.
Nie, to nasz koniec!
Już rozumiesz.
Sean,
No nie, ale... Proszę wybaczyć, ale widzę tu kapitana, który chce zdusić prawdę o bermudzkim trójkącie.
Sean, żaden taki trójkąt nie istnieje. To wszystko bzdury, folklor, przesądy.
Takie hokus pokus.
Tak, strachy na lachy.
Tak, tak.
No więc co? Kto teraz nadaje, co?
Proszę mi powiedzieć, prywatnie, dlaczego spada tam tyle samolotów i czemu właśnie tam to nie tyle statków, co? I co się stało z załogą SS Bradley, ha?
Zła pogoda, zła nawigacja, zwykły pech.
Heh.
Cześć, Sean.
Uwierzą co naiwniejsi.
Tak.
Nie idzie mi z tym wierszem. Jak nie napiszę dobrego poematu, pan Hunter mnie obleje i tato odbierze mi moje kieszonkowe. I co wówczas ze mną będzie?
Pokażę ci, co robię, kiedy mam takie pisarskie zahamowania.
Ale czy to nie coś z aromaterapią, po której tylko boli głowa?
Nie. No, weź ten kryształ i wytrząśnij ze swego ciała całą negatywną energię.
Nie wiem, czy potrafię.
Nie? Trudno. Po co ci kieszonkowe? Znajdziesz sobie jakąś pracę.
Już się trzęsę, trzęsę!
Tak, tak. Głęboko oddychaj. Zamknij oczy.
Następnie wstrzymaj oddech i wsłuchaj się w serce.
O, dziwnie się czuję.
Serce coś ci mówi?
Tak, chyba tak. Słyszę. Ashley, jesteś urocza. Nie będę nigdy poetką.
Obie nie będziemy.
Ależ ty masz cały zeszyt wierszy.
Poezją trzeba się dzielić. Wiersze powinny być recytowane na głos, powinny wzruszać.
To recytuję.
Wiesz, jestem strasznie nieśmiała i kiedy mam coś powiedzieć publicznie, tracę głos, brak mi głosu, ale ty na pewno coś wymyślisz. Nie martw się.
Nic nie wymyślę. Pustynny skoczek już nie tańczy. Oda do martwego zwierzątka. No cóż, Tamira mówi, że poezją trzeba się dzielić.
O, słuchajcie! Znalazłem artykuł o Trójkącie Bermudzkim, w którym dokładnie wyjaśniono, co spotkało załogę SS Bradley 75 lat temu. Porwali ją kosmici.
<laughs> Skoro są gdzieś w górze już 75 lat, to muszą być bardzo, bardzo starzy.
O to właśnie chodzi, że kosmici mogą wracać na Ziemię po młodych pracowników.
Świetnie, szukam na lato pracy.
<laughs> Ale heca.
Heca, teraz łatwo się śmiać, ale gdy zjawią się tu kosmici, odechce się wam śmiechu. <laughs> Kto z was ma odwagę stanąć dziś ze mną w nocy na straży? Statku! Ludzkości! Hej, co wy? Ej! Jimbo, Jimbo, słuchaj, liczę na ciebie, stary, no.
Sean, jestem zawsze twoim przyjacielem i w ogóle, ale coś tak głupiego może gadać tylko facet, który chciał wyhodować drzewko rodzące czekoladki.
No jasne. Ale...
<laughs> Pa.
Ja stanę na straży.
Ty?
Mhm.
Wiedziałem, że ktoś mi uwierzy.
Jeśli E.T. się nie zjawi, biorę twój czas w radiu.
<laughs>
Spisaliście się dobrze, jeśli idzie o poezję. Macie wiele wyobraźni. Jimmy, nie wiedziałem, że tort bananowy powoduje takie udręki.
Widać, że ojciec nigdy nie zjadł panu ostatniego kawałka tortu, gdy pan spał.
Nie, to prawda. Powiem szczerze, wasze wiersze zaimponowały mi, ale jeden jest naprawdę wyjątkowy. Chwyta za serce, wzrusza. Ashley, nie podejrzewałem, że jesteś poetką.
Ależ nie jestem, nie.
Jednak ci się udało, Ashley.
Jutro na wieczorku poetyckim mam nadzieję, że go odczytasz.
Czytać? Na głos? A, bardzo chętnie, ale nie mam odpowiedniego stroju.
Ashley, daj spokój.
Ashley nie przyjmuje odmowy.
Zgoda, trudno.
To świetnie. Na pewno wszystkim spodoba się twój utwór zatytułowany Oda do martwego zwierzątka.
Basen pokładowy, godzina 21:06.
O tak, już Denise są tam!
Cicho!
Lecą kosmici! Są już, są już!
Cicho! Sean! To samolot.
Słusznie, słusznie. Chciałem się tylko przekonać, jak ten alarm działa.
Co?
O mój Boże! Lecą kosmici, lecą tam!
Cicho! To spadająca gwiazda. Przestań!
No już, już, tak. Wydaje się, że to spadające gwiazdy, a to ich sztuczki, żeby odwrócić uwagę. Aha! Naszą uwagę! No dobra, masz rację.
Jasne.
Spadające gwiazdy.
Sean, dajmy już spokój.
No tak.
Nic ci nie grozi, ani Dzień Niepodległości, ani ci z kosmosu, ani Armagedon. A?
O, już są.
Naprawdę.
To oczywiście ty, Hanlon.
Proszę się nie gniewać. Chcemy ostrzec wszystkich, gdyby wylądowali kosmici.
O, chodzi ci o tych z UFO. O, jeśli tak, to nie gniewam się. Za odwagę podam cię może do odznaczenia.
Dziękuję, kapitanie.
On kpi z ciebie.
Tak, chyba kpi.
Sean, ostatni raz mówię, że Trójkąt Bermudzki nie istnieje. To legenda wymyślona przez marynarzy, tak jak latający Holender. Skończ już.
<laughs> Łatwo panu mówić, skończ. Ja naprawdę coś czuję. Czuję pozaziemską moc. <laughs> Nie atakujcie naszego świata! Zostawcie Ziemię w spokoju!
Sean, możesz się uspokoić. Opuściliśmy Trójkąt Bermudzki przed godziną.
Serio?
Tak, serio.
Aha.
Idźcie, czas spać.
Informuję czekających na Seana Hanlona i jego szalone teorie, że odwołano go, ale zamiast tego czeka was godzina klasyki.
Nie.
<laughs>
Tamiro, nie możesz mnie wiecznie ignorować. Zachowaj się jak dorosła i oddaj sprawę do sądu. Wściekasz się o malutki wierszyk.
To nie tylko jest mały wierszyk, Ashley. To mój wiersz. Moje słowa, moje uczucia, mój żal.
Po wieczorku poetyckim wiersz znowu będzie twój. No, może troszkę zużyty.
Ashley, zastanów się. Po przeczytaniu wiersz będzie już twój, a nie mój.
No to co mam zrobić?
Co ci serce doradzi.
Cudownie! Bałam się, że każesz mi wyznać prawdę Hunterowi.
Aha.
Wyliczenia są niezawodne. Kierujemy się prosto w przesmyk Egana.
Słyszałeś, co mówił kapitan? Minęliśmy ten trójkąt.
Tak, chce wpuścić nas w maliny, ale był wczoraj zdenerwowany.
Tak sądzisz?
Stara się za wszelką cenę ukryć przed nami coś groźnego.
Myślisz?
To fakt, przerwał mi program radiowy. Fakt, nagle nocą pojawił się na pokładzie. Ho, ho.
Fakt, że narobiłeś szumu. Słuchaj, Sean, nie wszystko w życiu jest zmową. Czasem coś jest tak, jak na to wygląda.
Wpłyniemy w przesmyk Egana około 9:00. Jeśli odbiorę sygnał, pokrążymy kilka godzin, nim ruszymy dalej. Nikt nie może o tym wiedzieć. Hanlon już zdążył przekonać Toniego, że można odebrać wezwania z zatopionych statków przez radio.
Byłem ślepy jak kret. No! Ballard to kosmita. Stacjonuje na Ziemi, by pomóc w chwytaniu ludzkich niewolników.
Tak, tak, tak. Jeśli tak to ujmujesz, to wszystko staje się jasne.
Otóż to.
Ty jesteś szalony.
Też coś?
Z butelki z wodą skapują łzy. Zżółkła gazeta z żalu, że ty już nie podskoczysz w pustynnym tańcu. Już niepotrzebny ci kij i łańcuch, ani pudełko, w którym zamknięte było przez chwilę serce zwierzęce.
Wysoka fala, godzina 20:32.
Widzę, że chcesz razem ze mną ratować ludzkość. Ha.
Nie. Chcę zająć miejsce na wieczorku jak najdalej od ciebie.
O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, patrz.
Co?
On porozumiewa się z nimi.
O, sygnał. Jest sygnał.
Słyszałaś? Dali sygnał. O Boże, złapał kontakt z braćmi z kosmosu.
Jestem pewna, że istnieje jakieś sensowne wyjaśnienie.
Tak, tak. Słyszę, słyszę, jak w domu.
O rety, a tak?
Już, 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 już.
Ojej, on chce wrócić na rodzinną planetę i nas zabrać. Ja do tego nie dopuszczę. Uratuję nas. Weź to. I to ja muszę iść. Życz mi szczęścia.
O, tak, tak. Hanlon?
Zdychajcie, kosmici! Aaaa!
Hanlon, wracaj tu!
Dinis, ratuj się! Świat potrzebuje takich umysłów jak twój!
Hanlon!
Nie! Odejdź! Uciekaj, Tony, zanim nie będzie za późno!
Na co za późno?
Kosmici!
Pusty brzuszek. Pusty talerzyk. Rozdziawiona buzia. Choć kęs, mamusiu. O, jak boli to, że nie ma co dziobnąć. Bananowy najmilszy torcie. Nie ma cię, żegnaj! Wraz z moim niedosłodzonym dzieciństwem. Twój Jimmy.
Dzięki.
Wzruszyłeś mnie.
Jimmy, dziękujemy ci. Ostatni wiersz dzisiejszego wieczoru wyrecytuje nowa w naszym gronie poetka Ashley Dupree.
Oda do martwego zwierzątka. Tamiry Goldstein.
Że czyj to wiersz?
Cicho.
Nie mogę odczytać tego wiersza, ponieważ to nie ja go napisałam. To ona powinna go odczytać.
Nie, nie, nie chcę.
Proszę, to piękny wiersz. I przeczytaj go.
Tamira, Tamira, Tamira,
Tamira, Tamira, Tamira, Tamira, Tamira, Tamira.
Tamira!
Tamira!
Tamira! Brawo!
Dziękuję.
Kapitan Ballard jest z UFO!
Czyli jest kosmitą?
Coś takiego.
To wiele wyjaśnia.
Hanlon! Dobry wieczór. Czy wiecie coś o drużynie Seattle Mariner? Kibicuję drużynie Seattle Mariner i łapałem relacje z meczu.
Płynęliśmy właśnie przez Mykię Megana.
Tak, jest tam radiowa wieża transmisyjna. I za pomocą tego udało mi się złapać transmisję.
Czyli nie grozi wojna międzyplanetarna?
Tylko wygranie dziewiątej rundy, byle zdobyć proporzec. <laughs>
O, łatwo pomylić z kosmitą każdą ważniejszą osobistość, prawda?
Coś ci powiem. Napiszesz mi 1000-stronicowe wypracowanie na temat bezpieczeństwa pożarowego i sposobów korzystania z gaśnic. I zapomnę o sprawie.
Tak.
Nie chciałbym, żeby ta historia stała się znana.
Tu Straż Przybrzeżna. Odebraliśmy wasze wezwanie o pomoc. Przygotujcie się do abordażu.
Wezwałeś straż?
Nie ja, na pewno nie.
Więc kto? Tony!
Kółko przestało się kręcić, uschły wiórki drzewa. Anioł nie nadepnie na twój ogonek, skoczku.
Tak.
Anioł ci zaśpiewa.
Anioł, anioł, tak. To był wiersz Tamiry Goldstein. Mam przeczucie, że jeszcze nie raz je usłyszymy.
Dzięki.
Świetnie.
Tamiro, pan Hunter kazał mi napisać pięciostronicowy poemat jako karę za plagiat. Nie mam zamiaru pisać o jakichś bzdurach.
Słusznie, właśnie tak, Ashley, tak.
Chcę pisać o sprawach naprawdę ważnych dla świata.
Aha.
Jakie słowo może rymować się z tiarą?
<laughs>
Czyli, drodzy słuchacze, postanowiłem zrezygnować. Na razie ze spraw fantastyczno-kosmicznych i przekazuję głos Denise Williams.
Dzięki, Sean.
Proszę cię. O, jeszcze coś. Przyznaj się, przez chwilę, ostatniej nocy na pokładzie. Wierzyłaś mi, prawda?
Wybacz, Sean, ale trzymam stronę kapitana Ballarda. Ten cały trójkąt bermudzki to tylko legenda i hokus pokus.
Tak, tak, wiem. <laughs> Tak, z przykrością przyznaję. <laughs> Masz rację. <laughs> Cześć.
Witajcie, tu program Odrobina Klasyki. Dzisiaj odebrałam pewną stację nadającą na Florydzie muzykę klasyczną Jana Sebastiana Bacha. A więc proszę was, słuchajcie muzyki.
Tu kapitan SS Bradley. Jesteśmy w niebezpieczeństwie. SOS, odezwijcie się. Powtarzam, tu kapitan SS Bradley. SOS, jesteśmy w niebezpieczeństwie.
Sean?